Zawsze jakoś ta wizja tego, że już mam dzwonić po pomoc, sprawiała, że tak się bałam, że w końcu poszło.
Stresowałaś, że szło. <laughs> No.
I to naprawdę tak szczerze to nie wierzę, <laughs>
<laughs>
że poród może być gorszy, szczerze mówiąc. Dobra, dziewczyny mnie zjadą teraz w komentarzach.
Mhm. No.
Pewnie jest gorszy, ale ciężko, nie chce mi się...
Na pewno nie. Myślę, że nie ma nic gorszego niż ratownik, który cię widzi jak srasz.
<laughs>
Żeby tam przeszło.
Słuchaj, próbuję wszystkiego. Są specjalne czopki, są tabletki. No tabletki długo działają, bo one muszą przejść, wiesz, przez cały system pokarmowy, żeby dotrzeć tam, gdzie mają zadziałać.
Mhm.
Czopek w drugą stronę idzie od razu atakuje tam, gdzie trzeba, tylko że nic nie działa. Byłam wczoraj na grillu u rodziców. Piękna biesiada, skończyło się koło pierwszej, drugiej i od razu poszłam do łazienki i przesiedziałam tam do szóstej. Od tej pierwszej, drugiej do szóstej siedziałam, próbując cokolwiek zdziałać w ogromnych bólach i o szóstej sobie myślę, no nie, to jest jednak ten moment, że już nie dam rady dalej.
No. Ja pierdzielę. Ale nic, energole, fajki, błonnik, olej, myślę wszystkie rzeczy, po których wiesz, kawa w dużych ilościach, nic, zero, nul.
Tak, mama mnie wiozła najpierw na SOR, no bo nie wiedziałyśmy za bardzo, co robić. I wiezie mnie <laughs> mama 60 na godzinę, <laughs> grzeczniutko, powoli.
No tak.
Ja umieram siedząc w tym samochodzie. Jeszcze puszcza RMF Classic, więc tam jakiś, nie, marsz żałobny leci. Ja po prostu już umieram w tym samochodzie. Dotarłyśmy na SOR. Z SOR-u stwierdzili, że ja będę tam czekać cały dzień. Wysłali nas do takiego nocno-świątecznego lekarza. Dostałam w końcu u tego lekarza nocno-świątecznego zastrzyki w dupę i lewatywę.
No. I poszło.
Pff, ledwo, słuchaj.
No. Ale to masakra.
Straszne.